Ej ty, na szybkim koniu, gdzie pędzisz, kozacze? Czy zaoczył zająca, co na polu skacze? Czy rozigrawszy myśli, chcesz użyć swobody i z wiatrem ukraińskim puścić się w zawody? Lub może do swej lubej, co czeka wśród niwy, nucąc żałośną dumkę, lecisz niecierpliwy, bo i czapkęś nasunął, i rozpuścił wodze, a długi tuman kurzu ciągnie się na drodze. Zapał jakiś rozżarza twojej twarzy śniadość i jak światełko w polu błyszczy na niej radość. Gdy koń, co jak ty, dziki, lecz posłuszny żyje, porze szumiący wicher, wyciągnąwszy szyję. Szczęść Boże, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym świątecznym już odcinku z cyklu Mówiąc krótko. Życzę jednocześnie dużo radości, ciepła i pełnych Bożej miłości świąt Bożego Narodzenia. A skoro święta i nieco więcej wolnego czasu, to w wolnej chwili warto sięgnąć po dobrą książkę. Przedstawiałem już Państwu w swoim programie pierwszy tom trylogii ukraińskiej Józefa Łobodowskiego pod tytułem Komysze. Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować tom drugi, zatytułowany W stanicy. Przytoczony na początku fragment pierwszych wersów Marii Antoniego Malczewskiego, powieści poetyckiej z okresu romantyzmu, która sama w sobie jest godna lektury, przypominał mi się nieustannie, kiedy czytałem drugi obszerny tom przygód Stasia. Można by go nawet żartobliwie nazwać Staś w krainie Kozaków. Mam wrażenie, że Łobodowski próbował ocalić od zapomnienia świat dumnych mieszkańców Kubania, choć dzieje się tu wiele, to jednocześnie tempo akcji jakby spowalnia, jest stan zawieszenia. Poznajemy obyczaje kozaków, ich życie, świętowanie ważnych wydarzeń, ich mentalność, w której honor, wierność pewnemu kodeksowi postępowania i duma mieszają się ze zwykłym okrucieństwem, wręcz mentalnością dość prymitywną, którą chrześcijaństwo jedynie dotknęło po powierzchni, nawet jeśli prawosławne święta i uroczystości stanowią integralną i nieodłączną część ich życia. Tom ten jest wyraźnie odrębny od tomu poprzedniego, choć pewne wątki rzecz jasna się powtarzają.
Ten wspomniany stan zawieszenia w powieści jest jednak pozorny. Podobnie jak w Marii Malczewskiego, pędzący kozak jest zagadką, niepokoi i jest zapowiedzią nadciągających wydarzeń, tak w powieści Łobodowskiego mamy różne znaki i sygnały nadciągającej katastrofy. Najbardziej wymownymi są apokaliptyczne wieszczenia babci Oksany. Łobodowski w swojej powieści, podobnie jak w pierwszym tomie, nawiązuje nieustannie do Sienkiewicza, do jego trylogii i sporo bez wątpienia autor Sienkiewiczowi zawdzięcza. Pokrewna jest tutaj umiejętność snucia ciekawej opowieści. Jednak jeśli Potop czy Ogniem i Mieczem można by spokojnie polecić młodzieży, wahałbym się z rekomendacją powieści Łobodowskiego nawet nastolatkom. Pod tym względem Łobodowski przypomina nieco Michała Kryspina Pawlikowskiego, autora innej, mało znanej, choć ważnej powieści Dzieciństwo i młodość Tadeusza Irteńskiego, który z kolei w swoim dziele często przywołuje pana Tadeusza Adama Mickiewicza. U obu autorów odniesienia do Sienkiewicza czy do pana, czy do pana Tadeusza, do Adama Mickiewicza są równie ważne i jednocześnie świadczą o lekturach, które kształtowały pokolenie Polaków na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku, na początku dwudziestego wieku. Zarówno u Łobodowskiego, jak i u Pawlikowskiego niebagatelną rolę odgrywa wątek erotyczny. U obu autorów moralność tego wątku jest wątpliwa. W przypadku Łobodowskiego usprawiedliwia to młody wiek przedwcześnie dojrzałego, choć mimo to wciąż mocno naiwnego głównego bohatera. Ale nawet biorąc to pod uwagę, trzeba przyznać, że erotyzm i stosunek do kobiet jest tutaj dość prymitywny. Staś, syn polskiego oficera, do którego kozacy czują respekt, jest tak naprawdę psuty. W pierwszym tomie erotyczne fragmenty czytało się z poczuciem pewnego dyskomfortu z powodu młodego wieku bohaterów. Zresztą miało to też i pewien sens. Było bowiem przedstawieniem utraty dziecinnej naiwności i niewinności, czego symbolem jest wyraźnie Nina Bachmatiewa, która to postać wyraża też splugawienie i zbrukanie świata, nie tylko Stasia, jakie przyniosła rewolucja bolszewicka. W tomie drugim natomiast fragmenty erotyczne czyta się z poczuciem no, pewnego zażenowania. Jeśli w trakcie lektury mam poczucie, mamy poczucie stanu niepewnej stabilizacji, zawieszenia, to pod jej koniec następuje przyspieszenie i podobnie jak w pierwszym tomie Łobodowski zostawia nas z pragnieniem dowiedzenia się, co wydarzy się dalej.
Demidenko wyszedł odprowadzany przez atamana i resztę starszyzny. Wygramolił się z trudem na konia, zaciął go z lekka nahajką. Jeńcy bolszewiccy stojący w szeregu przed gankiem odprowadzali go tępym spojrzeniem. Właśnie zaszło słońce i krwawa pożoga stała nad stanicą. Wyły psy i wrony wrzeszczały na drzewach. Stado krów przeszło placem, wzniecając gęsty pył. Stary kozak jechał z głową zwieszoną na piersi. Ktoś z ciekawych zauważył, że dwie wielkie łzy spłynęły mu na siwe wąsy. Mówiąc krótko, W stanicy to powieść w pewnym sensie sienkiewiczowska z ducha, ale też najprawdopodobniej inspirowana własnymi doświadczeniami samego Łobodowskiego. To fascynujący obraz kozaków, niepozbawiony także nawiązań do historii i do bliższych nam geograficznie rejonów Ukrainy. To powieść przygodowa, ale też opowieść o dojrzewaniu w czasach zamętu i odchodzeniu w przeszłość pewnego świata. To faktycznie dobra lektura na długie zimowe wieczory, choć wahałbym się niestety polecać ją młodzieży. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeszcze raz życzę spokojnych i dobrych świąt Bożego Narodzenia. Z Panem Bogiem.